Czy wiesz, jak trzeszczą stare schody? Skrzypią wiekami łez drewnianych, choć przecież miały inne plany. Gdy coraz wyższe zwiedzasz stopnie, kolejne piętra wznoszą wrzawę. Każdego kroku są ciekawe. Czasem się wiją, czasem kręcą, w dół albo w górę sam wybierasz. Na potem i na jakieś teraz. Za siebie nie patrz ani razu, bo widok stopni cię zadręczy, nim zdołasz chwycić się poręczy. A gdy już staniesz na ostatnim schodku, co kończy drogę całą, zrozumiesz, ile z nas zostało.